Ten nawóz kosztuje zero złotych. Wystarczy podlewać nim zamiokulkas, by wypuścił młode liście. Choć roślina ta jest prosta w utrzymaniu, to wypuszczanie młodych pędów nie jest częstym zjawiskiem. Jeśli chcesz, by pojawiły się młode liście, zadbaj o odpowiednie odżywienie zamiokulkasa. Do przygotowania tego nawozu potrzebujesz zaledwie jeden składnik. Wsyp do słoika ryż i zalej ciepłą wodą. Poczekaj parę godzin, aż woda zacznie mętnieć. Taka zawiesina jest bogata w krzem, żelazo, magnez, fosfor, cynk i potas, a także witaminy. Podlewaj nią zamiokulkasa, by odżywić jego korzenie i łodygi. Możesz wykorzystać również ostudzoną wodę po ugotowanym ryżu. Taki nawóz jest jak witaminowa bomba. Ma również działanie nawadniające. Powtarzaj zabieg raz na dwa tygodnie. Szybko zauważysz, że roślina zacznie wypuszczać nowe pędy. Ryżowa woda zmienia kwasowość gleby i chroni przed chorobami. Można podlewać nią również inne doniczkowe doniczkowe. Wykonanie jej kosztuje praktycznie zero złotych, a efekty są powalające.